Cześć, witam Was bardzo serdecznie w kolejnym filmiku. Ja nazywam się Małgorzata. W wolnych chwilach dziergam na drutach różne projekty. W ostatnim filmiku powiedziałam, że wydziergam jeszcze jeden, zaprojektuję i wydziergam jeszcze jeden bezrękawnik, który widzicie za mną, tak się prezentuje. Jest to bezrękawnik wykonany z włóczki alpaka, Drops Alpaka. Do tego projektu zużyłam 8 motków, ponieważ robiłam podwójną nitką i zakupiłam 8 motków, to z tych 8 motków zostało mi jeszcze takie dwa moteczki. No w sumie to by może się nazbierał jeden moteczek. Czyli można powiedzieć, że zużyłam 7 moteczków i jeszcze troszeczkę. Kamizelkę przerabiałam włóczką Drops Alpaka, podwójną niteczką. Jest to alpaka, jest to włóczka koloru 302 i w moteczku jest 50 gramów i 167 metrów. W związku z tym, że chciałam, żeby to była troszeczkę grubsza, bo ta niteczka jest bardzo cieniutka, jak to już proszę zauważyć, robiłam z podwójnej niteczki. W składzie tej włóczki jest 100% alpaki i sugerowana grubość drutów do przerabiania jest 3 mm. Próbka 10 na 10 jest 24 oczka i 32 rzędy według tego, ale to ja nie stosowałam się do tego, ponieważ przerabiałam podwójną nitką, więc przerabiałam cały bezrękawnik oprócz ściągaczy drutami numer 5. Ściągacze przerabiałam drutami numer 4,5 mm. Jeżeli chodzi o ten bezrękawnik, to wykonałam go w częściach. Przód i tył nabrałam 90 oczek na przód i 90 oczek na tył i wykonywałam go zgodnie tak jak Wam mówię, czyli bez sam spód, ściągacz robiłam metodą jedno oczko prawe, jedno oczko lewe, z tym, że to prawe oczko było jako oczko przekręcone. No i wykonałam 4,5 cm szerokości tego ściągacza. No i następnie robiłam oczkami prawymi z prawej strony, ale już nie przekręconymi, już normalnie prawe, lewe z lewej strony. Czyli z prawej strony oczkami prawymi, jak odwróciłam robótkę na lewą stronę, przerabiałam oczkami lewymi.
Bezrękawnik wykonałam na długość 45 cm do podkroju pachy. Następnie przy podkroju pachy zredukowałam te oczka o kilka oczek. Podkrój pachy i dekolt wykonałam ściągaczem, takim jak tutaj na dole, czyli oczka 1 na 1, jedno prawe przekręcone, jedno lewe. I tak samo zastosowałam tą metodą, wykończyłam podkroje pach i dekolt. 50 cm na przód i 50 cm na tył. Zapraszam Was na filmik instruktażowy, w którym pokazuję, jak wykonać ten bezrękawnik. Jeżeli będziecie robić z tej włóczki, co ja robiłam, to tak jak mówię, zużyłam 7 motków i trochę kolejnego. Nie wiem, ile to waży, bo może okazać się, że 7 motków tylko. Ja kupiłam 6 motków, ale ponieważ robiłam dwoma niteczkami jednocześnie, okazało się, że troszeczkę mi zabraknie i dokupiłam jeszcze 2 motki. Jak nabierać oczka, poinstruuję Was w filmiku instruktażowym, ile oczek nabrać do tego projektu i według tego filmiku mam nadzieję, że będziecie mogli sobie powtórzyć, wykonać taki udzierg, taki bezrękawnik. Serdecznie Was zapraszam do tego filmiku, w którym objaśniłam, jak wykonywałam ten bezrękawnik. Do zobaczenia, trzymajcie się cieplutko. Cześć, pa!